Dobre. Cześć, mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Dziś przystąpimy do drugiego etapu nalewki z dzikiej róży. Nalewka z róży smakuje fantastycznie, ma piękny kolor i głęboki smak. Dodatkowo nada romantyczny charakter długim zimowym wieczorom. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, panie Sylwestrze, że spodobał się panu przepis na łazanki. Do naszego drugiego etapu potrzebujemy nastaw z pierwszego, czyli róża zalana alkoholem i jeszcze dodatkowo cukier, który będziemy teraz wsypywać tutaj do tego słoja. A jak zrobić pierwszą część nalewki, kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
Swoje.
Zakręcone i wsypujemy cukier. Mocno, szczelnie zakręcamy, kołyszemy słojem i odstawiamy teraz słój na kolejne dwa tygodnie w ciemne, ciepłe miejsce. Pamiętając, żeby co dzień, co drugi dzień zakołysać słojem, wtedy szybciej cukier się rozpuści. Jeśli się zdarzy, że zapomnicie i potrzymacie kilka dni dłużej, to nic się nie stanie. Również jeśli podczas pierwszego etapu zapomnicie i zostawicie na kilka dni dłużej, to również nic się nie dzieje. Dalej możecie swoją nalewkę robić. I do zobaczenia za dwa tygodnie. Witam Was po dwóch tygodniach, a tak naprawdę to troszkę dłużej, bo się zagapiłam i o cztery dni dłużej sobie nalewka postała. Dziś będziemy zlewać i będzie potrzebne nam sitko i jakaś miska czy garnek, na której ocieknie ta nalewka, czyli alkohol. A ja Wam polecam pyszny likier miętowy. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem.
A co się zrobi z tych owoców dzikiej róży?
Już są do wyrzucenia. Dogniatamy te owoce na sitku, żeby jak najwięcej wydobyć soku i aromatu z dzikiej róży. To, co przelaliśmy, z powrotem wlewamy do szklanego słoja, czy też jakiejś dużej szklanej butelki. Dobre, ale musimy poczekać około trzech, a nawet do czterech miesięcy. Teraz ten słój odstawiamy właśnie na trzy cztery miesiące do maceracji i po tych trzech czterech miesiącach, to już w zależności czy poczekacie dłużej czy krócej, przefiltrowujemy i rozlewamy do butelek. Możemy przefiltrować przez filtr do gazy, yy, możemy przefiltrować przez gazę, czy też filtr od kawy. I wtedy po przefiltrowaniu możemy już degustować. Dziękuję Wam za ten czas, który spędziliście ze mną. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia nalewki z winogron i likieru kawowego. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!
Jak za trzy miesiące, to na walentynki najwcześniej będzie.
To wtedy spróbujemy.